Dzień dobry, Marek Mikołajczyk, sześć na siedem. Z ogromną przyjemnością zapraszam dzisiaj na długo wyczekiwaną premierę Leiki Q trzy. Pierwsza sztuka, którą mamy okazję otworzyć, w pięknym, klasycznym opakowaniu Leiki. Otwieramy i w całej okazałości mamy pierwszą sztukę w Polsce aparatu Leica Q trzy. Włożymy sobie to. Proszę zobaczyć. Aparat bardzo zgrabny. Świetnie się prezentuje. Poza uchylanym ekranem w wyglądzie zewnętrznym nie nastąpiły jakieś drastyczne zmiany. Mamy ten sam obiektyw, pierścień makro, ostrość, autofokus i manual blokowane na pierścieniu na obiektywie. Obiektyw dwadzieścia osiem milimetrów jeden siedem. Nowa, większa bateria, jeden slot kart S D, port do podpięcia gripu, który umożliwia nam indukcyjne, bezprzewodowe ładowanie aparatu. Tutaj na boku mamy złącze mikro H D M I oraz U S B C. Aparat jest bardzo zaawansowany pod względem filmowym. Możemy rejestrować osiem K. Mamy matrycę sześćdziesięciomilionową, która pozwala nam zapisywać podobnie jak Leica M jedenaście w trzech rozdzielczościach: osiemnaście milionów pikseli, trzydzieści sześć milionów pikseli i sześćdziesiąt milionów. Algorytm sczytuje z całej powierzchni matrycy, grupując poszczególne piksele. Daje to świetne rezultaty. Przy osiemnastu milionach mamy wysokie czułości dostępne i małe pliki, a przy, przy sześćdziesięciu i mniejszej czułości I S O mamy świetną jakość obrazu. Aparat został wyposażony w nowy, szybki autofokus. Jest to układ hybrydowy detekcji fazy i kontrastu. Dodatkowo świetnym uzupełnieniem jest nowa bateria o identycznym kształcie, więc możemy korzystać z poprzednich, ale nowa jest o większej pojemności, co daje nam bardziej komfortową pracę. Zajrzyjmy jeszcze do drugiej części pudełka. Tutaj mamy dwie szufladki.
Żeby to pokazać, robimy tak. W pierwszym pudełku kabel U S B C ze złączem Lightning do iPhone'a i iPada, ładowarka. Wszystkie akcesoria są w eleganckich woreczkach, y, z logiem. Skórzany pasek, pierścień, metalowy pierścień, który zabezpiecza gwint po odkręceniu osłony przeciwsłonecznej. Nowa bateria, jak już wspominałem, o większej pojemności i zestaw kabli do ładowarki na standard europejski i amerykański. W drugim pudełku mamy elegancko wydane instrukcja obsługi, katalog z akcesoriami i karta gwarancyjna. I to znajduje się w pudełku. Jeśli chcecie się więcej dowiedzieć na temat aparatu Q trzy, zapraszam do sześć na siedem.